Katarzyna Stypuła, Rozaria kropka p l. Witajcie, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy na chłodni, dzisiaj znowu robimy mega bałagan, bo wysyłki już wkrótce, bądźcie cierpliwi. Pogoda jeszcze jest zmienna, nadają przymrozki. Startujemy jak co roku w połowie marca i miejmy nadzieję, że ten termin już nie ulegnie przesunięciu. Jak widzicie, szykujemy już dla Was róże, wszystkie muszą być poetykietowane, przycięte, chociaż nie tniemy tak jak kiedyś bardzo krótko, zostawiamy Wam troszkę tego nadmiaru, bo jak wiadomo w paczce może się coś nadłamać, uszkodzić. Różnie to bywa, chociaż staramy się bardzo dobrze zabezpieczyć róże, ale żebyście Wy jeszcze na spokojnie mieli z czego przyciąć i korzeń do sadzenia, i górę. Także w tym momencie prace trwają w chłodni. Oczywiście nie byliśmy bardzo leniwi w zimie, bo w tym czasie, kiedy była chwila oddechu od ogrodu i prac ogrodowych dla Was, my doniczkowaliśmy nasze róże, które będą wysyłane do Was w późniejszym terminie, czyli od kwietnia przypuszczamy, kwiecień, maj i już do końca sezonu, kiedy róże możemy wysadzać tylko i wyłącznie z donic do gruntu. Nie pozwalają nam już warunki i zbyt wysokie temperatury na, doniczkowe, na sadzenie do gruntu róż z gołym korzeniem. Także rzucimy jeszcze okiem na róże zadoniczkowane. Jak widzicie, szykujemy już dla Was sadzonki. Każda musi być przeetykietowana, tak żeby nie było pomyłek podczas wysyłki. I każda z etykietą, z nazwą i krótką charakterystyką danej odmiany wędruje już w Wasze ręce. W szkółce przetestowaliśmy wiele różnych rodzajów doniczkarek i wróciliśmy do starej odmiany, czyli sadzimy nasze róże ręcznie. Przy takiej ilości nie mamy y, aż takiej zapotrzebowania na doniczkarkę, mimo tego, że chcieliśmy usprawnić pracę, jednak ze względu na bardzo rozbudowany system korzeniowy róż, nie wszystkie doniczkarki nas zadowalały, ponieważ tak się zdarzało, że generalnie ciężko było napełnić doniczkę do samego dołu i tutaj niestety zdarzały się wolne przestrzenie, no i wiadomo, wtedy już róża się dobrze nie przyjmie, nie przekorzeni, a my musimy różę posadzić, posadzić dobrze. Także jak widzicie, mamy specjalnie zamawiane dla nas stoły. Róża jest tutaj sadzona ręcznie. Mamy dostęp do całej sadzonki. Sadzimy różę w specjalnej mieszance torfowej i taką gotową już sadzonkę Odstawiamy. I teraz spójrzcie, róże tniemy bardzo krótko, a to z tego powodu, że róża rośnie na zasadzie stożka wzrostu, czyli wybija z tych wszystkich oczek, które są na samych końcach. I jeśli zbyt krótko przytniecie takie róże w swoich ogrodach na wiosnę, czyli zostawicie zbyt długie pędy od miejsca okulizacji, zwłaszcza przy odmianach wielkokwiatowych i odmianach rabatowych, to niestety z tych miejsc właśnie róże Wam najczęściej wybiją. Pozostałe oczka nisko przy miejscu okulizacji będą nadal uśpione, dlatego jak widzicie, my w tym momencie już przycinamy je bardzo krótko do sadzenia, tak żeby tutaj pięknie rozkrzewiły nam się z tych najniżej właśnie oczek, które są tuż, tuż nad miejscem okulizacji.
Pierwszy etap jeszcze przed doniczkowaniem sadzonek. Rozpoczynamy od segregowania. Jak widzicie, wszystkie sadzonki mają zawsze etykiety, ale oprócz tego spójrzcie tak, żeby na żadnym z etapów nie pomylić odmian. Staramy się naprawdę co roku tego wszystkiego dopilnować, dlatego jak widzicie, odmiany do wsadzenia czekają. Narobiliśmy sobie bałaganu w całej naszej chłodni, ale to jest niestety konieczne, tak żeby uniknąć później pomyłek w sadzonkach, które do Was trafiają, więc wszystko musi być na tym etapie już rozłożone, posegregowane, tak żeby potem każda sadzonka właściwa trafiała już do Waszej ręki. Więc jak widzicie, pierwszy etap, kolejny to będziemy przycinać, bo korzenie długie i góra również za długa. Zdecydowanie bardzo krótko przycinamy i dopiero wtedy taka przygotowana sadzonka trafia do doniczki. Więc mamy tu piękny alfabetyczny pociąg. Może konduktorzy nie do Warszawy, tylko konduktorzy do sadzenia. Alfabetycznie nie może być błędów, nie może być pomyłek. Dlatego właśnie wszystko już czeka przygotowane do sadzenia.
A to już róże przygotowane do sadzenia, bardzo krótko przycięte, na dziesięć dwanaście centymetrów. Korzeń oczywiście dłuższy, tak żeby zmieścił się jak najbardziej w doniczkę, a góra przycięta króciutko. To powoduje, że będzie nam się lepiej przyjmować po pierwsze, po drugie będzie piękniej się krzewiła, więc same zalety w takim krótkim przycinaniu do sadzenia. Początek marca, róże już zadoniczkowane. Jak widzicie, każda ma etykietę. Staramy się oznaczać tak, żeby nie było oczywiście pomyłek i żeby uniknąć tych pomyłek na każdym etapie Podczas kopania ze szkółki, podczas metkowania, etykietowania tego pierwszego, kiedy przewozimy róże do chłodni i, ob-, i so-, i są obrabiane, i później na etapie wysyłki, a tutaj w tym przypadku na etapie etykietowania, tak żeby trafiały do Was odmiany, które zamawiacie. Oczywiście może zdarzyć się gdzieś jakaś pomyłka, za co bardzo przepraszamy i zawsze wtedy prosimy do kontaktu z nami.